No siemanko, tutaj Piotrek, a ze mną Honda CB 1000R w wersji mikro. A tak naprawdę to Junak RSL 125, który jest tegoroczną nowością w ofercie tej marki, ale chyba przyznacie, że trochę przypomina właśnie wspomnianą Hondę. I muszę przyznać, że pewno minęły już czasy, kiedy Chińczycy tak trochę głupio i bez pomysłu kopiowali japońskie czy też zachodnie motocykle. Teraz nawet jeżeli wzorują się na tych maszynach, tak jak wydaje mi się w tym przypadku, to robią to dobrze, bo ten motocykl, o gustach się nie dyskutuje, ale moim zdaniem wygląda naprawdę ładnie, wygląda foremnie i wygląda bardzo sportowo. Wszystko za sprawą dzióbka przypominającego trochę szerszenia, znowu konotację z Hondą, ale też tych paneli osłaniających, co osłaniających? Uwaga, osłaniających chłodnicę, bo drodzy Państwo, tutaj najważniejszą rzeczą w tym motocyklu jest silnik, to jest 125, czyli maksymalnie 15 koni mechanicznych. Tutaj nie mamy 15 koni, ale mamy dużo więcej niż w przypadku Junaka RS czy RSX. RSL wykręca 13 koni mechanicznych i muszę powiedzieć, że to czuć podczas jazdy. Jednak te 20 czy 30% różnicy w mocy maksymalnej to jest naprawdę sporo w tej klasie. I oczywiście to nie jest rakieta, ale i tym sprzętem po prostu jeździ się całkiem dynamicznie i zaskakująco przyjemnie. Wracając jeszcze do wyglądu, popatrzcie na tą dzieloną kanapę. Naprawdę konkretne uchwyty z jakiegoś tworzywa dla pasażera. Bardzo kusy sportowy zadupek. No i idący za współczesną modą błotnik z mocowaniem blachy przymocowany do wahacza. Wszystko to wygląda naprawdę fajnie, tak samo jak na przykład wydech ukryty pod silnikiem. Jest nowocześnie, jest współcześnie, jest tak jak ma być. Wystarczy spojrzeć na zawieszenie z przodu, upside down. Naprawdę wygląda to konkretnie i też muszę powiedzieć, że to zawieszenie całkiem fajnie sobie działa, bo tym motocyklem jeździ się zaskakująco precyzyjnie. Jeśli jesteśmy już przy jeździe, to trzeba też powiedzieć o ergonomii. Ja mam 1,86 m wzrostu i trochę na tym motocyklu czuję się jak goryl Magilla na wrotce. A to dlatego, że on nie jest za wielki, z drugiej strony za mały też nie jest, ale mam takie trochę poczucie, jakbym jeździł na motorynce. A wszystko dlatego, że tutaj jest trochę śmieszna kierownica jak dla mnie, ponieważ z jednej strony mamy Sportowy motocykl i dosyć sportowo wysunięte nogi do tyłu. Natomiast kierownica jest też taka szeroka, ale mocno wygięta i chyba trochę bardziej pasowałaby mi do takiego chopperkowo-cruiserowatego motocykla, a tutaj mamy sporta. Przez to kierownica jest po prostu bliżej mnie i tego miejsca się robi tutaj mniej. Mam takie trochę uczucie jazdy na motorynce, ale okazuje się, że jak jeżdżę na nim dłużej, to wcale nie jest niewygodnie. Po prostu czuję się tak troszeczkę dziwnie. Natomiast myślę, że jeżeli będziesz mieć 1,80 m czy poniżej 1,70 m wzrostu, to będzie idealnie. Co jest fajnego w tym sprzęcie na pewno, to jakość wykonania. Przekonuje mnie. Nie ma się tu do czego przyczepić. Wszystkie plastiki są naprawdę fajnie spasowane, nic tutaj nie trzeszczy. No i wygląda to całkiem spoko. Nawet powiem Wam, że go porozkręcałem trochę. Zajrzałem sobie pod spoiler, zajrzałem sobie pod panel boczny, zobaczyłem, gdzie jest akumulator. Do akumulatora właśnie dostaje się od lewej strony. I te wszystkie plastiki naprawdę są fajnie spasowane, więc chyba te czasy marketowych motocykli z kraju środka już dawno minęły i bardzo dobrze. Widać, że tutaj ktoś poświęcił trochę czasu na dopracowanie tego i innego detalu. Na przykład tutaj na zbiorniku mamy taką nakładkę z tworzywa. Ona ma różne faktury i tutaj nawet jest taka imitacja włókna węglowego. To samo widać na wahaczu. Akurat te plastikowe nakładki na wahaczu nie przemawiają do mnie za bardzo, no ale wygląda to na pewno nie banalnie i o to chodzi, bo takie motocykle typowo miejskie z konotacjami mocno sportowymi są skierowane moim zdaniem głównie do młodych osób, osób, które będą zwracać uwagę właśnie na takie rzeczy jak design motocykla. A więc jeżeli szukasz uniwersalnego motocykla na miasto, na prawko B oczywiście, samochodowe, albo też na A1, jeżeli jesteś młodocianym motocyklistą, to oczywiście, że na A1, no to wtedy RSL 125 może być na Twoim celowniku. Zwłaszcza, że to, co odróżnia ten motocykl od na przykład RS-a czy RSX-a, czy innych wcześniejszych motocykli takich uniwersalnych, trochę sportowych z oferty Junaka, to jest silnik. To, co wspominałem. Zupełnie nowa jednostka, która oczywiście ma zasilanie wtryskiem, ale ma też chłodzenie cieczą. Dzięki temu ten sprzęt nie będzie się przegrzewał. Parametry pracy jego będą stabilne, będą pilnowane. Tutaj nawet mamy w dziwnym miejscu wlew płynu do chłodnicy pod takim gumowym korkiem, trochę śmiesznie, no ale widać, że tutaj jest chłodzenie cieczą, a co ciekawe, tutaj mamy dwie chłodnice, jedną mniejszą, drugą większą. Mniejsza jest po stronie wydechu, żeby ta rura się tam zmieściła, więc widać, że to wszystko jest tutaj tak zmyślnie upakowane w tym motocyklu. I malkontentów muszę zmartwić, bo ten motocykl nie tylko całkiem poprawnie i przyjemnie jeździ, ale też zaskakująco dobrze hamuje. Niestety nie ma tutaj ABS-u, a jest CBS. Ja nie jestem fanem CBS-u, nigdy nie byłem i nie będę. Uważam, że to rozwiązanie Ma więcej wspólnego z biurokracją Unii Europejskiej niż z faktycznym bezpieczeństwem, zwłaszcza że tu można nie do końca odpowiednich nawyków nabyć podczas jazdy takim sprzętem. Ale faktycznie, jeżeli wciśniesz pedał tylnego hamulca, to przód też hamuje i to wszystko powoduje, że ta maszyna dobrze wytraca prędkość. No i na plus, no ale mamy dużą tarczę, mamy trójboczkowy zacisk z przodu i no jest jak powinno być. Co mnie zdziwiło w danych technicznych, to prędkość maksymalna podawana na poziomie 96 km na godzinę. Ci goście z Junaka kłamią w żywe oczy, ponieważ ten motocykl rozpędza się do znacznie większych prędkości, więc te dane techniczne ze strony, one są homologacyjne, nie trzeba im tak w 100% wierzyć, przynajmniej w tej kwestii. Nieważne, ważne jest to, że dynamika jest naprawdę na fajnym poziomie i ważne jest też, drodzy Państwo, że ten motocykl, pomimo tego, że w danych technicznych jest napisane, że waży 149 kg, to no ja tego zupełnie nie czuję w tym sprzęcie. Wydaje mi się, że tutaj chyba jest to wzięte z zapasem. Ta maszynka jest w odczuciu bardzo lekka, nawet jak na 125 jest leciutka, zwrotna, fajna, przyjemna. Zobaczcie, mam jeszcze bardzo dużo miejsca do podłogi, chociaż mam dosyć długie nogi, ale mam mocno ugięte siadając na nim, więc osoby o niższym wzroście też spokojnie tutaj, myślę, się znajdą i będą również mogły sobie oprzeć pewnie nogę na ziemi. Mamy także gniazdo USB, to ukłon w stronę tych wszystkich osób, które używają GPS-u, nawigacji, tych wszystkich urządzeń smartfonowych podczas jazdy. Ja używam, więc cieszy mnie, że takie gniazdeczko jest tutaj w standardzie, ponieważ ostatnio narzekałem, że w BMW K1600B w motocyklu za 120 tysięcy złotych nie ma gniazda USB w standardzie, masz takiego Dina. Tutaj w tym sprzęciku za 13 599 zł jest USB. Proszę, da się, można. Tak samo jak mamy tutaj kolorowy wyświetlacz LCD. I co mnie w tym wyświetlaczu bardzo zdziwiło, to jest fajny, czytelny, wszystko widać jak należy, poziom paliwa, wskaźnik biegu zapiętego, ale nie da się przełączyć przebiegów. Jest tylko jeden total tak zwany, czyli ten twój główny przebieg i nie ma przebiegów dziennych. Natomiast możesz sobie poprzez kilkukrotne mrugnięcie długimi zmienić z kilometrów na mile, więc jakbyś tym sprzętem dostał się do Wielkiej Brytanii, to klikasz sobie tam z 5 razy długie i skakują Ci mile. Da się, można, jest coś takiego. Pewnie nikomu w Polsce się nie przyda, no ale jest. Najważniejsze także, że jest Junak RSL 125. Bardzo chcieliście tej recenzji, wiem o tym, ponieważ informacja prasowa dotycząca tego motocykla cieszyła się bardzo dużą poczytnością na www.jednoslad.pl, więc proszę bardzo. Spełniamy Wasze marzenia. Oto Junak RSL 125 w naszej króciutkiej recenzji. Moim zdaniem jest to motocykl, który fajnie uzupełnia ofertę Junaków. Jest kolejnym nakedem, ale już takim troszeczkę bardziej sportowym. 13 koników. No i co? Słuchajcie, uderzajcie do salonów, przymierzajcie się do tych sprzętów, zobaczcie je na żywo. Od jednego z przechodniów dostałem przed chwilą pytanie, czy ten motocykl jest dwuosobowy. Odpowiadam, tak, jest dwuosobowy. Tutaj mamy podnóżki rozkładane dla pasażera, a kanapa jest dwudzielna, więc jest dwuosobowy. I wygląda na to, że pasażer będzie tutaj miał całkiem Wygodnie. No i jeszcze nie powiedziałem Wam przed chwilą jednej rzeczy. Mamy tutaj oświetlenie full LED i ten reflektor naprawdę nieźle świeci. No i teraz to już chyba wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania, to pytajcie w komentarzach, będę odpowiadał na nie słowo z ucha. A na szerszą recenzję zapraszam Was oczywiście na www.jednoslad.pl. Tam rozpiszę się bardziej na temat Junaka RSL 125. Co wiedziałem, to powiedziałem, więc z mojej strony to chyba tyle. Trzymajcie się, cześć. Cześć!